Dzień dobry. Wróciliśmy z drugich zakupów. Ja się przybrałam w ładnego. I to miały być, o Jezu, jak się potargałam, zakupy uzupełniające, a wyszły drożej niż te pierwsze. No. Bo, bo mnie poniosło, poniosło mnie, sobie myślę, a święta to se wezmę. Byliśmy w Lidlu i wydaliśmy trzysta osiemdziesiąt jeszcze. Co ty, Nela, robisz? No ale co tam, nie? Co się będziemy? I się chwalę od razu, dostałam prezenty. Dostałam taki dzbanek. Córka mi kupiła, znaczy odkupiła. Po, po dziesięciu latach. O, patrzcie, jaki ładny. Z zaparzaczem. Będę pić herbatkę. I termoforek na plecy. Chore. Mówi, mama, bo ty sobie tak grzejesz te butelki. Wiecie, bo ja w butelce po wodzie czy po czymś se nalałam ciepłego i tyle. No, bo mój ter- termofor szlak trafił, a to jest fajny, bo to jest taki wielki, litr osiemdziesiąt. Widać? Litr osiemdziesiąt. No i kotek. Więc jest taki fajny, duży na całe plery. Pomyślała dziewczyna. No, będziemy, będziemy się grzać. Także prezenty udane. My tam nie czekamy do Wigilii, żeby sobie prezenty dać. Bo się nie możemy doczekać, żeby je dostać i żeby je dać właśnie. No. I mamy. Od razu zadowolenie. No, a co my nakupili? Proszę ja was. Nakupili my napojki, napojki zero. Ja kiedyś yy, przez Allegro je zamawiałam. Te napoje właśnie. A teraz zobaczyłam, że są w Lidlu.
I tu był taki sześciopak, w którym było dwa razy yy, cytrynka, którą piłam, jest bardzo dobra. Dwa razy takie ciemne owoce, czerwone owoce, nie wiem jak to. Też jest bardzo dobre, bo to piłam. I dwa razy jest y, pomarańcza. I dwa razy jest pomarańcza, której nie piliśmy chyba pomarańczy, nie?
Nie, my się, ja na pewno z tobą piłem to niebieskie, seledynowe.
Wtedy. To.
No, błękitne.
No bo mówię, to cytryna i te owoce ja zamawiałam, a pomarańczy chyba nie zamawiałam, no.
Pomarańcze też nie kojarzę.
To mam sześć takich napojków zero cukru i one były po sześć czterdzieści dziewięć. Tak. Czyli za ten sześciopak sobie zapłaciłam yy, czterdzieści złotych. Co to to? Co to to? Ale, ale brałam, bo dobre. Wiem, że dobre, dlatego wzięłam. Smakują mi one. Jeżeli piliście takie, to, to napiszcie, ja wam jeszcze raz pokażę, co to jest. San Ben, Benedetto, dobrze mówię? Takie, takie bez cukru. Mm, co, co, co to, to? Dobra, lecimy dalej. Podcierajka, bo została ostatnia rolka. A w święta palcem by się nikt nie chciał podcierać. Mamy śmietanę do pierogów. Yy, mamy mleczko. I gdzieś jeszcze mamy drugie mleczko. Tylko nie wiem gdzie na razie. Yy, mamy Pepsi, mężu wziął Pepsi. Yy, córa sobie wzięła taki drink proteinowy, pistacjowy. O, taki. Będzie smakować. Karton dla Rysia. Rysiu, masz. No. <laughs> No, tu mam tę resztę warzyw do rosołu. Czyli por, ma marchewki, yy, pietruszkę. Dobraliśmy jeszcze cebulę, która była w promocji po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, tak?
dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Bo sama mówiłaś, że na luz było po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a ta w parce jest cebula żółta. Tak, cztery czterdzieści dziewięć minus złoty pięćdziesiąt, czyli dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak. To dobraliśmy w razie czego. Był dorsz, mamy dorsza. Dwa kawałki. Jeden pójdzie do zalewy, drugi zjemy tak o. Jeden kawałek ma sześćdziesiąt pięć deko, drugi pięćdziesiąt osiem prawie. Czyli ponad kilo dorsza. I on był z kartą plus Lidl y, taniej. Zaraz zobaczę, czy coś tam... Tak, odjęło. Odjęło od jednego dziewięć siedemdziesiąt dwa, drugiego osiem sześćdziesiąt cztery. No i gitara. Bo tak był po pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, a z tym był po czterdzieści pięć złotych chyba. Za kilo z kartą. No i córa szybko kartę zamontowała, bo ja mam na tym drugim telefonie kartę, w tym, w tym nie miałam. No a wiecie, zawsze parę groszy taniej, nie? No i odliczyło fajnie. Yy, mamy pomidorki takie, ja bardzo lubię te, no te, te o, takie. One są bardziej zielone niż żółte i one są bardzo smaczne. W ogóle tu są trzy rodzaje pomidorków. Ja je dosyć często w Lidlu kupuję, jak jestem, bo mi po prostu nam smakują. I te pomidorki były, ich jest w ogóle pół kilo. Tak, pięćset gram. I no, Nela się wmontowała w karton.
O, Nela co to mówi oszy?
Pomidorki mix piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No, te pomidorki były. Yy, wzięłam mieszankę orzechów prażonych. Orzech laskowy, migdały, orzechy nerkowca. Takie coś. I ten miks kosztował... Yy, przekąska? Nie. Snack day? Nie. Orzechy. O, są jedne, bo mam jeszcze mieszanka orzechów. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I mam jeszcze brazylijskie, które były po jedenaście złotych i dziesięć groszy.
O! Bo dawno nie kupowałam żadnych orzechów, więc kupiliśmy orzechy, żeby sobie poorzeszkować. Wzięłam truskawki, bo miałam taką fanaberię. To jest dwieście pięćdziesiąt gram truskawek. Gdzieś je przed chwilą tu widziałam. One były chyba po dziesięć złotych. Truskawki dwieście pięćdziesiąt, tak, po dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Nawet ładne, zobaczcie. Ciekawe, jak będą w smaku. Będziemy kosztować. Yy, mamy pietruszkę, taki wielki pęczek za pięć złotych, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Wzięłam takie chipsy jeszcze. Miodowe, miodowo-musztardowe. Czyli o smaku miodowej musztardy, tak myślę. Takie wzięłam. To przed chwilą gdzieś widziałam Snack Day, to są te... Yy, już normalnie nie widzę na oczy. A przed chwilą to widziałam tu. Snack Day. Gdzie to Snack Day? O, jest, chipsy. pięć dziewięćdziesiąt dziewięć te chipsy. Yy, dla kotków jeszcze dobrałam, bo takie uwagę moją zwróciło takie o coś. Będziemy próbować, czy będą jeść.
Jak będą głodne, to zjedzą.
Bo to jest ta firma yy, Kauflandowa, chciałam powiedzieć.
Zadzieją.
Lidlowa, ta Koshiba. Koshiba to się chyba mówi. I to są takie różne. No. Wzięłam im wersję rybną. Ale widzę, tu pomazane jest z drób, drób i kurczak. No. To nie wiem, co jest drobiem, co kurczakiem. Ale, ale wzięłam im jeszcze takie. Karma saszetka szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć te karmy. A tu jest saszetek osiem. osiem razy osiemdziesiąt pięć gram. Yy, moje dziecko wzięło sobie juniorki. Juniorki w morzu. X X L.
To ja nie wiem w ogóle to po ile. A jest sześć siedemdziesiąt dziewięć. Naciągłaś matkę! Na sześć siedemdziesiąt dziewięć. No i wzięliśmy od razu pieczywo, nie? Żeby było. Yy, chlebek taki. Wszystko było ciepłe, świeże. Tylko ja zapomniałam, co to za chlebek. Tu widzę bułki, bo jeszcze mamy bułki. Co to był za chleb? Chleb.
Co?
Co to był za chleb?
Wieloziarnisty, pełnoziarnisty, jakie są jeszcze chleby?
A
Jakie są jeszcze rodzaje chlebów?
ten, co wzięliśmy.
Jezus, nie pamiętam.
No ja właśnie też nie pamiętam. I nie mogę znaleźć.
No, no, ale na paragonie musi być.
No i co? Na pewno jest, no ale ja nie widzę. Widzę wszystko, tylko nie chleb.
No.
No to w każdym razie odpuśćmy sobie chleb. Może zaraz yy, znajdę. Wychwycę wzrokiem, to wam powiem dokładnie, co to za chleb, ale w każdym razie chleb. Mamy trzy bułki z serem. Wiecie, takie z serem. To będziemy mieć do nowego roku, nie? Chyba. Ja sobie wzięłam, które bardzo lubię, a rzadko je kupuję, bo, bo niestety, no, yy, takie o, to są bułki, bo są jedne owsiane, a te są razowe bodajże, tak? To jest bułka ziarnella? Nie, bułka ziarnella to jest tamte. Bochen rustykalny, o! Bo, bo nie, nie jest napisane chleb, tylko bochen.
Jak? Aha.
A ja szukam chleb.
To może źle wklepał.
Nie, no to ten będzie, tylko sobie nie umiałam nazwy przypomnieć. A teraz szukam te bułki. Bardzo lubię te bułki, ale nie wiem, jak się nazywają. Kuźwa, no. Nieważne, no. One są, mówię, są takie... Yy, ja wolę te kwadratowe, a są jeszcze okrągłe, które są owsiane. A ja wolę te żytnie. O, żytnie, Boże święty. No i one od razu są tak przycięte, że widzicie ten i sobie robicie kanapeczkę. Mm, a ładnie pachną. Takie są kwaśne. Ja lubię takie kwaśne pieczywo.
Aż mi śliny naszło. To mamy takie i tu mamy te zia- ziarnowe jeszcze bułeczki. Takie trzy. Wiecie, tu ziarna i tu ziarna, nie? No to mamy, pieczywa mamy dużo na zapas. I tu jeszcze mamy y, Cheetosy, to z, z ketchupem. Takie se wzięli. O, a tunela mi wskoczyła od razu. Widzicie? Tylko się karton zwolnił. Patrz ta. Już się wmontowała.
No ale była w tamtym przed chwilą.
No ale ja wyciągłam chrupki, a ona od razu wskoczyła.
A jaka to różnica jest?
No, tu mamy dalej. Tu mamy tą porcję y, z kaczki. Zaraz wstawiam rosół. Yy, tu parówki, była taka duża paczka po dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. A mała chyba sześć kosztuje, czyli połowa. No to ja nie wiem, czy to taniej było, coś dużo, czy ten. No ale wzięłam z filetem z kurczaka, bo bardzo je lubię. Wzięłam parówki, one mają datę do dziewiątego stycznia, więc choćbym nie zjadła, to się nie popsują. Yy, jeszcze dokupiłam seler, teraz był większy. Yy, cukier, bo zobaczyłam, że się kończy, a do zalewy będę potrzebować. Yy, bracia sadownicy, grzane jabłko, jabłko z cytryną, imbirem. Taki sok. A te soki były? W promocji? Gdzieś posiałam paragon. Nie, nie dam rady. Tak, trzeba było wzią- wziąć dwa, żeby tam taniej był. Taniej. O, tu mi spadł. Boże, jeśli nie wygnę tak. Wszystko mnie boli. Jak mnie boli. Gdzie ten sok? Cholera jasna. Ja tu nie mogę normalnie nic znaleźć na tym paragonie. Tak, biopieczywo żytnie. To te kwadratowe bułki. No teraz znalazłam. A teraz jak szukam bracia sadownicy, to nie ma. B, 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 B. Papier był po dwadzieścia złotych bez grosza, czyli dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Cheetosy pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Yy, kaczka dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. A my tu mamy w paczce sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć deko.
A gdzie te kuźwa? Kuźwa. Jogurt, jogurt. Zielenina. Aha, zielenina to jest ta pietruszka, zielenina mix. Ja tego nie widzę. Może nie policzyli. A wy cały czas patrzycie tu na mój czubek, na mój łupież. Super. No nie wiem, no nie wiem. Nie wiem, nie powiem, nie widzę, nie ma. Za darmo było. Nie, <laughs> nie policzyli, nie widzę tego. A drugi jest yy, grzane jabłko z żurawinem i kardamonem. My lubimy też te soki, bracia sadownicy. Są smaczne, więc od czasu do czasu sobie kupujemy. No. Wzięłam znowu ten sok y, bez cukru do wody, pomarańcze, bo bardziej mi smakowała niż ta malina. I jednak znowu się przyjrzałam dokładniej i były jednak to dwa smaki. Właśnie ten i malina, a to normalnie smakuje jak Fanta, jak się zrobi z gazowaną wodą, więc gitara. Wzięliśmy parę serków jeszcze proteinowych. Nie, to jest jogurt. A serki i jogurty wzięliśmy. Mamy jogurt y, kokosowy. Kokos. Tu mamy jogurt malina granat. O, a tu mamy sy syrki. Mamy marakuja. Kuźwa, a gdzie tu smak? Tu jest tylko obrazek. Mam zgadnąć, co to jest? No marakuja. O smaku brzoskwinia marakuja. Aha, no dobrze. Taki. To truskawkowy, bez wątpienia. Mamy jeszcze malinkę. Proszę ja was, malinkę. W ogóle miałam smaka na maliny świeże i nie było, nie? A dwa razy mamy malinkę. No. O, one też długo mają datę. Kuźwa, do czternastego stycznia. Widzicie? A ja nawet właśnie teraz patrzę, bo w sklepie, a wszystkie mają do czternastego stycznia. Więc uhuhu. No, mam smalec, bo będę podsmażać kiełbasę do bigosu na smalcu. O, i znalazło się, drugie mleko się znalazło. Proszę ja was, mamy masełko. Zwykłe, najzwyczajniej mas masełko. Dokupiłam y, Maggi.
I kupiłam rosołki warzywne, winiary. Bo iż ponieważ nie było warzywnego bulionu. Były same drobiowe, a ja drobiowymi gardzę, więc wzięłam takie. No. I tu mamy jeszcze na sam koniec. Wiosna idzie, to i bocian przyleciał.
Kle, kle!
Klekle. Się drze klekle.
Kle, kle, kle!
Też była promocja, jak się weźmie dwa, to były po dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt dziewięć chyba.
Promocja! Bierz pan!
No to wzięliśmy dwie, bo jakby goście przyszli, czy co, czy by się zachciało. Święta idą, to niech będzie. No. Nie wiem, kiedy następne będą zakupy. Bo jak ja to wszystko nagotuję, to będziemy to jeść przez dwa tygodnie co najmniej. A jeszcze na Sylwestra muszę zrobić flaki. No. Bo Adelaidka sobie, ja się pytam, co mam przynieść. Zażyczyła sobie, że zrób flaki, więc ja z przyjemnością flaki zrobię. Sama chętnie zjem. Więc ja się biorę za gotowanie. A wy się trzymaj, trzymajcie się. Trzymajcie się ramy. Nie przemęczajcie się. Co by wam plecy nie rąbły jak mi. Pa!